Idealny moment, mój drogi, moja droga, mój drogi, na to, żebyście działali, żebyście robili, żebyście się spełniali. Zrobię porządek. Co jeszcze? W przeciągu kilku tygodni coś dla Was się dobrego wydarzy. Co jeszcze? Poproś innych o wsparcie, jeżeli potrzebujesz pomocy. Nie bój się mówić o tym, że potrzebujesz pomocy. Słuchajcie, nie bądźcie jak takie Zosie Samosie, bo to wtedy Wam ucieka energia. No i nie przestawaj, nie przestawaj, rób, działaj. Co jeszcze? Zaczekaj na pewne rzeczy. Mhm. I znowu pomocni ludzie. Kieruj się do swoich przyjaciół, do swoich znajomych, do rodziny. Nie bój się prosić. I co jeszcze nam anioły? No, spytaj swoje anioły.